Siema, tu Tat. Dzisiaj nakarmimy mojego żółwia. Zobaczycie, jak wygląda proces karmienia mojego żółwia. Mam tutaj przygotowane jedzenie dla żółwia. Jest to śledź surowy, rozmrożony, który mam pomrożony w porcjach, i mrożone krewetki, które kupuję w akwarystycznym sklepie. Wszystko jest posypane sepią, taką pokruszoną, bo podaję mu sepię pociętą w kosteczkach takie, żeby sobie po prostu jadł i żeby ta sepia nie zalegała w akwarium. I zawsze ona się kruszy i na dnie opakowania zostaje taki pył i wszystko zostało posypane tym pyłem. Mam nadzieję, że... O, przepraszam. Mam nadzieję, że żółw będzie to jadł. Także musimy zwabić. Podaję mu wszystko pęsetą. Także spróbujemy zwabić żółwika na obiad. Halo, kolego. No, zaczął, że tak się wyrażę, załapał. Załapał, o co chodzi. Damy mu teraz krewetkę. Zobaczymy. Dawno nie jadł krewetek, trochę wybrzydzał. Zobaczymy, czy teraz ma ochotę na krewetkę. Widzę, że tam walczy z nią. Połamał i zjadł. Czyli jest ok. Ma ochotę na krewetkę. No i na zmianę. Śledzik i krewetka. Dla tych, co nie wiedzą, mają żółwia po prostu z przypadku. Jeżeli trzymacie żółwia poza wodą tego typu, to musicie go karmić w wodzie, bo on tylko je w wodzie. Ma po prostu tak jest zbudowany, że nie może jeść poza wodą. No chodź, ziomalu, nie chcesz tego? Ciekawe, co ty taki jesteś wybredny? Żółwik? A może śledzik cię skusi? Chyba go kamera peszy. No, śledzik wchodzi. Ale kreweteczka coś nie bardzo. Ziomek. Aha, czyli krewetka nie. Śledzik go bardzo chętnie. No widzicie, francuski żółwik.
Podaję mu pensetą z tego tytułu, że po prostu nie zalega mi to jedzenie w akwarium. Jakby mu dawałem mu wcześniej całe kawałki ryby, to po prostu robi taki bajzel w akwarium, że przez 2 dni woda mętna. Dlatego mu daję poporcjowane w kawałkach, wtedy on mi tak nie brudzi. Zjada na bieżąco, jak już nie chce, to mu po prostu nie daję. Także zasuwa chłopak. Tak jak widzicie, pływa tu dużo gupików. Mnożą się po prostu pod kratką. Młode się odchowują i ich cały czas przybywa. Od czasu do czasu któreś zdechnie, ale nie widzę tego, bo żółw czyści wszystko na bieżąco z dna. Może czasami na nie poluje, bo widzę, że mają ogony poobgryzane. Ale to pewnie robi w nocy, jak rybki stoją w miejscu. Podaję mu na razie samego śledzia, bo krewetki jednak chłopak zjadł jedną, czy tam dwie i stwierdził, że nie wiem, może nie świeże. Jak to wiecie, francuski żółwik. Karmię go pensetą, bo kiedyś karmiłem go z palców po prostu, ale jak on chwyci dziobem, to krzywdy nie zrobi, bo nie skaleczy do krwi, ale trzyma mocno i po prostu szarpie się i czasami jak chwyci za palca, to nie chcę go tak szybko puścić. A jest to dosyć bolesne. Więc ja rozwiązałem to podając mu po prostu taką dużą pensetą. Co jeszcze dostaję? Dostaję żywe dżdżownice, które kupuję w wędkarskim. I ślimaki, mrożone ślimaki z działki mojej mamy. Z dżdżownicą żywą walczę, a krewetki nie chcę. No dobra, no jak nie chcesz krewetki, ziomuś, to nie. Ja nie będę, wiesz, futrował. No dobra, to by było na tyle. Tak wyglądało karmienie mojego żółwia.
Przygląda się nam.